Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej. W związku z tym, że zbliża się Australian Open wielkimi krokami, to oczywiście w najbliższym czasie będziemy się tutaj głównie koncentrować i mówić o tenisie, bo wiadomo, turnieje wielkoszlemowe wzbudzają najwięcej emocji. Natomiast na początek, na co chciałam zwrócić uwagę, co pewnie też już tutaj zauważyliście, nasze nowe mini studio. Jeszcze nie jest to takie docelowe, jeszcze nie wygląda tak, jak dokładnie sobie to wymarzyliśmy, natomiast
Na pewno jest odświeżone.
tak, są rakiety, jest nowy sprzęt też, jak widać, także mam nadzieję, że to też docenicie.
Także zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, lajkowania filmików oraz do udzielania się w komentarzach. Na pewno jesteśmy otwarci na różne dyskusje. Podkreślam, że jesteśmy merytorycznym, opiniotwórczym kanałem. Oczywiście nie tylko o tenisie, ale przede wszystkim o tenisie, a nie tylko i wyłącznie informacyjnym.
Tak, na pewno od nas dużo tego, o czym zresztą mówiliśmy, że mamy to doświadczenie kilkunastoletnie w tenisie, bo oboje jeszcze póki co większość naszego życia poświęciliśmy tenisowi, także też chcemy się tym właśnie z Wami dzielić.
Dokładnie tak. Także to czucie bycie na korcie jest na pewno bezcenne. Także nie przedłużając, zapraszamy dziś na dzisiejszy odcinek, w którym przeanalizujemy.
To jeszcze wiesz co? Tak, ale chciałam jeszcze podziękować za poprzedni odcinek, bo faktycznie było bardzo duże zainteresowanie tym po United Cup, także mamy nadzieję, że to właśnie w tę stronę będzie szło i bardzo, bardzo dziękujemy, bo i komentarze były i te łapki w górę słynne i tutaj kilka znowu osób nam przybyło, także bardzo nam miło. Proszę bardzo, oddaję głos.
Dokładnie tak. Także dzisiaj przeanalizujemy sobie drabinki. Losowanie miało miejsce w nocy polskiego czasu z środy na czwartek, także przeanalizujemy sobie drabinkę Igi Świątek przede wszystkim oraz oczywiście Huberta Hurkacza. Oczywiście wspomnimy o innych Polakach, którzy uczestniczą w Australian Open oraz przedstawimy najciekawsze mecze pierwszej rundy.
Tak jest. Jest chyba najmocniejsze losowanie, jakie pamiętam, naprawdę. Natomiast chyba od Igi, nie chyba, na pewno trzeba zacząć pierwsza rozstawiona, która wiemy, że jedzie tam po zwycięstwo.
Dokładnie.
Iga tego nigdy nie ukrywa, że na każdy turniej jedzie po zwycięstwo, ale faktycznie na tej Australii bardzo, bardzo jej zależy. To tak zanim powiemy o tym, z kim gra i kogo może trafić też w drugiej rundzie, bo faktycznie te pierwsze dwie rundy już się zapowiadają arcyciekawie, to powiedz mi, w jakiej formie Twoim zdaniem Iga jedzie do Melbourne, patrząc na występ w United Cup. Oczywiście trochę mówiliśmy o tym już w poprzednim odcinku, natomiast teraz tak na świeżo.
Myślę, że Iga jest w bardzo dobrej dyspozycji. Zwyciężyła w każdym swoim meczu, który rozgrywała w United Cup, przede wszystkim w singlu, ponieważ oczywiście pamiętamy jednego przegranego mixta. Natomiast jeśli chodzi o singla, na pewno jedzie bardzo pewna siebie, wygrała wszystkie mecze.
Natomiast wciąż brakuje jej takiego poważnego testu z zawodniczkami z top 10, z którymi na pewno, jeśli chce wygrać ten turniej wielkoszlemowy, będzie się spotykać w późniejszych fazach. Także tutaj myślę, że te pierwsze mecze, pierwszy mecz pokaże nam, jak Iga wejdzie w ten turniej, natomiast myślę, że naprawdę ta forma jest bardzo, bardzo dobra.
No i przypomnijmy, najlepszy wynik Igi w Australian Open to jest półfinał, który miał miejsce 2 lata temu. W zeszłym roku była to czwarta runda. Natomiast w takim razie przechodzimy do losowania, bo tak.
Jeszcze, przepraszam, że wtrącę, ponieważ jest jeszcze jedna nowinka, oprócz techniki serwisowej Igi Świątek, także dzisiaj dodała post na Instagramie, że ma nową rakietę w tym sezonie, także jest to też jakaś nowinka, natomiast tutaj zainteresowanych myślę, że mogę się tutaj podzielić z tym, że Iga raczej nie zmieniła rakiety, po prostu jest to nowa szata graficzna, reklamuje nowy model rakiety, nowy stary, ponieważ ten model rakiety jest w marce, która ją sponsoruje, jest już bardzo długo, natomiast prawdopodobnie ten starszy model nie będzie już wypuszczany, nie będzie go w sprzedaży, także po prostu jeśli kierujemy się wyborem rakiet pod względem tego, czy nasz idol, nasza idolka gra tą rakietą, to tak naprawdę te rakiety, które możemy kupić w sklepie, są zupełnie inne od tych, którymi grają zawodnicy.
No właśnie to w takim razie, jak już zacząłeś ten temat, to może powiedzmy, bo tak, przede wszystkim każdy zawodnik tak naprawdę z top 100 to już tą rakietę ma bardzo spersonalizowaną, rakiety są robione typowo pod zawodnika, a myślę, że ci najlepsi z najlepszych i chociażby się tutaj posłużę przykładem Rafaela Nadala, już <laughs> nie jego sukcesami, natomiast właśnie rakietą, bo model, którym gra Rafa, który wyszedł lata temu i pamiętam, to był taki bardzo specyficzny model i zrobił tak, było dużo szumu wokół tej rakiety, bo ona miała ramę, tak jak tu widzicie, normalnie rakieta ma taką cieniutką ramę, to ta Rafy miała taką jakby spłaszczoną, jakby ktoś na nią nadepnął. Natomiast ona oczywiście z biegiem lat, ta szata graficzna się zmieniała, natomiast z tego co wiem, to ta rakieta była również spersonalizowana pod Rafę i tak naprawdę on samej w sobie rakiety nie zmieniał, a tylko po prostu ona była malowana, aby robić po prostu reklamę, żeby ludzie właśnie kupowali ten model, który ma teoretycznie Rafael Nadal i tutaj podejrzewamy, że jest tak samo właśnie w przypadku Igi Świątek.
Dokładnie, także te sklepowe rakiety prawdopodobnie mają tylko i wyłącznie wspólną szatę graficzną oraz w przypadku Igi na pewno jest to układ strun, który jest identyczny sklepowy, zarówno ten, którym gra, także to są dwie wspólne rzeczy na pewno.
Tak, i chociażby też waga, prawda, bo jeżeli zawodniczka dostaje, czy zawodnik Właśnie tak ci najlepsi na świecie, jeżeli dostają rakiety, załóżmy 20 rakiet na przykład na turniej wielkoszlemowy dostają, 20 nowych rakiet, to one wszystkie ważą co do grama tyle samo, a na przykład te rakiety sklepowe zawsze jest plus minus 7 gramów.
7. Także może być 14 różnicy, także to jest ogromna.
Dokładnie, dokładnie. A to jest, uwierzcie, że to jest tak, ogromna, ogromna różnica.
Dokładnie tak. No myślę, że zawodnicy zawodowi wyczuwają 2 gramy już na pewno, także tutaj o 14 w ogóle nie ma co wspominać, ale myślę, że możemy wrócić do drabinki Australian Open.
Tak.
Iga Świątek rozpocznie swoją przygodę z Australian Open w meczu przeciwko, dokładnie tak, zwyciężczyni Australian Open z roku 2020, także zawodniczka, która zna smak zwycięstwa w Australii, potrafi tutaj bardzo dobrze grać, no i trzeba przyznać, że jest to naprawdę wymagające losowanie jak na pierwszą rundę dla rozstawionej zawodniczki, jaką jest Iga.
Sophie Kenin. Bardzo.
Natomiast nie zapominajmy o tym, że to jest na pewno bardzo trudne losowanie również dla Kenin. Tutaj wszyscy powinni się obawiać Igi Świątek, a nie Iga Świątek powinna się obawiać swoich przeciwniczek.
Dokładnie.
Także myślę, że tutaj pod tym względem jest to na pewno trudny mecz, jeśli chodzi o początek, ponieważ Kenin ostatnio wyglądała szczególnie na tych...
Lepiej niż tak. Oczywiście właśnie chciałam to powiedzieć, że to nie jest Kenin z roku 2020, czy chociażby wtedy, kiedy też w roku 2020 była w finale Roland Garros, tak, kiedy przegrała z Igą Świątek, natomiast było to oczywiście na kortach ziemnych.
Tak, dokładnie. Dwa finały wielkoszlemowe w jednym roku.
I nie jest to ta sama zawodniczka, bo gdzieś tam ta forma później uciekła, jakieś chyba problemy z kontuzjami też były.
Tak.
Natomiast jest to tenisistka, która na pewno po pierwsze walczy do ostatniej piłki, która na pewno grając czy to przeciwko pierwszej, czy drugiej rakiecie świata nie pęka i która na pewno da z siebie wszystko. No i tutaj pytanie tylko właśnie, jaka będzie też jej dyspozycja. Natomiast w ostatnim czasie prezentuje się dużo lepiej w porównaniu do tego, co było między zwycięstwem wielkoszlemowym a późniejszym etapem jej kariery.
Dokładnie tak, więc jest to sprawdzian na pewno. Pierwsze mecze w turniejach są bardzo trudne, zawsze to są trudne mecze, Iga też o tym często wspomina, że wejście w turniej nigdy nie jest łatwe, szczególnie w roli faworytki, w roli zawodniczki rozstawionej z numerem 1, także to na pewno nie będzie łatwy test na sam początek, ale ja szczerze mówiąc wolę takie mecze, w których coś może więcej się wydarzyć niż takie 40-minutowe spacerki z tymi bajglami i bagietkami.
Tak,
Nie jestem szczerze mówiąc fanem tego wszystkiego. Także myślę, że to będzie po prostu fajny mecz do oglądania, fajne emocje, no i mam nadzieję, że tutaj mimo wszystko typuję zwycięstwo Igi w dwóch setach, choć na pewno bez bajgli.
tak, też tak uważam. No więc chyba można teraz przejść tutaj płynnie, kto ewentualnie w drugiej rundzie. Nie wiem jak ty, ja to zawsze bardzo często podkreślam, szczególnie jak chociażby w programie opowiadam, a z racji tego, że sama, jak to się mówi, <laughs> liznęłam trochę tego tenisa, więc wiem jak to jest i wiem też, że Iga Świątek ma takie samo podejście, że nawet nie wiem, czy jakbyśmy ją dzisiaj zapytali, na kogo może trafić w drugiej czy w trzeciej rundzie, to czy by w ogóle wiedziała, podejrzewam, że nie, dlatego ja też, oczywiście my sobie zerkniemy, bo my nie mamy tej presji, nie jesteśmy na miejscu Igi, natomiast chodzi mi bardziej o to, że ja nie lubię tego wróżenia typu, a w ćwierćfinale zagra z tą, a w półfinale zagra z tą, no to czyli że się ze mną tutaj zgadzasz.
Tak, druga ćwierćfinał, tak, dokładnie.
Natomiast myślę, że o tej drugiej rundzie możemy śmiało powiedzieć z dwóch powodów. Pierwszy powód to taki, że o Angelice Kerber dużo mówiliśmy w poprzednim odcinku. Dwa, że Iga Świątek, to właściwie trzy powody. Dwa, że Iga Świątek z nią grała podczas ostatniego United Cup bez większych kłopotów, wygrała. A trzy, że gra przeciwko Danielle Collins, czyli wychodzi na to, to jest ta ciekawostka, o której mi wcześniej dzisiaj powiedziałeś, że to są trzy zawodniczki, czyli Kenin, Collins oraz Kerber, które były tam przynajmniej w finale w tym turnieju, bądź też wygrały.
A Iga jako jedyna nie była, także tutaj taka ciekawostka, że tutaj no jest najmniej utytułowaną zawodniczką Iga w tym turnieju, jeśli chodzi o tą mini sekcję, w której się znalazła, czyli te 4 między czterema zawodniczkami, także jest to na pewno ciekawostka, natomiast myślę, że jeśli chodzi o mecz z Kerber potencjalny, to widzieliśmy już, co się działo podczas United Cup.
Dokładnie. To taka ciekawostka, tak. Tak, między tymi czterema zawodniczkami. Mhm.
Oczywiście mecz meczowi nierówny, wszystko się może zdarzyć, natomiast Iga myślę, że poradzi sobie i z jedną, i z drugą zawodniczką, natomiast nie chciałbym tak też wybiegać mocno w przyszłość, będziemy sobie analizować te mecze mecz po meczu, także skupmy się na tym, co się wydarzy w pierwszej rundzie.
Mhm. Tak. Tak.
Załączamy Wam tutaj również tę drabinkę, sekcję drabinki Igi, dokładnie tę ćwiartkę, w której się znajduje.
Igi.
Na pewno też warto odnotowania Svitolina, która może czekać w czwartej rundzie, moim zdaniem tam może dotrzeć, oraz
Tak, ja tu właśnie. Mhm. Kudermietowa też jest.
Marketa Wondrouszowa, Ostapenko, więc pamiętajmy tutaj przede wszystkim Ostapenko, która no nie jest ulubioną zawodniczką Igi, natomiast Ostapenko też może się, bądźmy szczerzy, wykoleić dużo wcześniej, czy to z Azarenką.
Tak. O, też o, dokładnie, Elena Ostapenko. Mhm. 4-0. Mhm. Tak, bo wiele razy już tak było właśnie, że miały tak, na siebie trafić i faktycznie Jelena lubi <laughs> grać przeciwko Idze i Iga nie lubi grać przeciwko Jelenie Ostapenko, natomiast faktycznie już wiele razy była taka sytuacja, a do tego meczu po prostu nawet nie dochodziło, bo Ostapenko przegrać z innymi zawodniczkami z przeróżnym rankingiem potrafi dużo wcześniej, także.
Dokładnie tak. Także będziemy sobie analizować te mecze po meczu, także myślę, że nie ma tutaj co wybiegać tak mocno w przyszłość.
Tak, tak.
Jeszcze jedna może taka informacja, że w połówce Igi jest Jelena Rybakina, która też jest w bardzo dobrej formie, natomiast tutaj bym tak płynnie właśnie przeszedł do Jeleny Rybakiny, ponieważ ona wciąż jeszcze występuje tutaj w jednym z turniejów przed Australian Open, także tak naprawdę wątpię, żeby grała do końca w tym turnieju, szczerze mówiąc, więc myślę, że szczególnie przez to, że w pierwszej rundzie spotka się z Karoliną Pliszkową, to jest naprawdę bardzo ciekawe spotkanie, jedno z ciekawszych, jeśli chodzi o całą pierwszą rundę wśród pań.
Rybakina, tak. Mhm. Tak. No taki sobie narzuciła, naprawdę trzeba <laughs> przyznać. Aha. Wymagająca pierwsza runda. Mhm.
Także tutaj Jelena ma bardzo dobrą formę, zwyciężyła z Ariną Sabalenką 6-0, 6-3 w finale turnieju w Brisbane.
Tak.
Brisbane to było dokładnie, więc Jelena jest w bardzo dobrej formie, natomiast to wszystko to są tylko i wyłącznie przygotowania do Australian Open i tutaj będzie ta prawdziwa weryfikacja formy. Także na pewno Karolina Pliszkowa, Jelena Rybakina to jeden z hitów damskiej pierwszej rundy.
I drugi hit w takim razie od razu też płynnie przejdę. Naomi Osaka versus Caroline Garcia. Bardzo ciekawa pierwsza runda.
Dokładnie. Też no, wciąż nie jestem pewny, czego się dokładnie spodziewać po Osace, natomiast już pokazała w pierwszym swoim turnieju rozgrywanym w tym roku, że na pewno ten poziom jest niezły i to nie będzie na pewno jednostronny mecz dla Garcia, szczególnie że Garcia też nie wygląda zbyt dobrze.
No właśnie, po niej nie wiadomo, czego się czasami spodziewać w ostatnim czasie, bo ta forma jest taka, bym powiedziała, sinusoidalna.
Dokładnie, więc ja bym tutaj, jeśli już mam powiedzieć swoją opinię na temat tego meczu, to uważam, że minimalną faworytką może być Osaka, nawet tak 55 do 45, co z tego wyjdzie, zobaczymy. Natomiast jeśli miałbym stawiać na kogoś, to postawię mimo wszystko na Osakę. Oczywiście postawię <laughs> nie pieniądze, ale tutaj z Wami się podzielę tym swoim typem.
<laughs> No dobrze, to kolejny typ w takim razie.
<laughs>
Magda Linette versus Karolina Woźniacka, Dunka polskiego pochodzenia i tutaj przypominam, że to już rok właśnie minął, więc Magda Linette czeka obrona punktów, wielu punktów, bo w zeszłym roku osiągnęła swój życiowy sukces, czyli półfinał w Australii.
Dokładnie. Myślę, że pierwsza rzecz to jest to, jak podejdzie mentalnie do tego, ponieważ to jest bardzo duża część jej punktów rankingowych, więc na pewno presja będzie bardzo duża. Magda nie jest przyzwyczajona do tego typu obrony punktów w tak dużej ilości.
I grania pod taką presją.
Dokładnie, to nie jest Iga, która mimo wszystko bardzo często dochodzi do tych półfinałów, finałów i wie, jak sobie już z tym radzić, a dobrze wiemy, że Iga podkreśla zawsze, jak ważne jest to odnajdywanie się w tych nowych sytuacjach, także pytanie, jak się odnajdzie w tej nowej sytuacji Magda Linette. Na pewno ta forma nie jest najlepsza, nie wskazuje na to, żeby powtórzył się ten półfinał z zeszłego roku, tutaj bądźmy szczerzy. I biorąc pod uwagę te wszystkie rzeczy dookoła, które właśnie się mogą dziać też w psychice Magdy, myślę, że Karolina Woźniacka, jak już mówimy po polsku, to mówimy po polsku, będzie minimalną faworytką tego spotkania.
Tak. Tak, tym bardziej, że to jest tenisistka, którą oczywiście my zaliczamy do tego grona wracających, natomiast przypominam, że ona w zeszłym sezonie już kilka turniejów rozegrała, w tym znakomicie zaprezentowała się na kortach Flushing Meadows, czyli w US Open.
Więc to nie jest tenisistka, której forma jest aż taką niewiadomą.
Dokładnie. No, przegrała ze Svitoliną w swoim pierwszym meczu w tym roku 6-4, 6-3, natomiast to nie był jednostronny mecz. Dobrze wiem, że Svitolina z tych, powiedzmy, mam, które wróciły do turu, radzi sobie naprawdę najlepiej, więc Woźniacka na pewno jest w niezłej formie, w niezłej dyspozycji i pamiętajmy, że to jest jedyny turniej wielkoszlemowy, jaki Karolina Woźniacka wygrała.
Tak.
To jest Australian Open, więc na pewno czuje się tu bardzo dobrze i powtórzę to jeszcze raz, moją małą, skromną faworytką będzie w tym meczu Karolina Woźniacka.
I oczywiście jeszcze trzecia Polka, czyli Magdalena Fręch, która zagra z Darią Saville, która dostała dziką kartę, bo to jest Australijka. Trudne losowanie. Ja pamiętam, jak ona wróciła do naprawdę niezłej formy, później skręciła kostkę na którymś z meczów, więc też się zastanawiam, w jakiej jest dyspozycji, natomiast też to nie jest taka łatwa pierwsza runda.
Pamiętajmy, że w Australii grając przeciwko gospodarzom to nigdy nie jest to łatwe zadanie, jednak Australijczycy potrafią naprawdę zrobić znakomitą atmosferę dla swojego faworyta, który pochodzi z Australii, także myślę, że na pewno to nie będzie łatwe zadanie dla Magdy, nawet jeśli to będzie jakiś mniejszy kort, to będzie duży kocioł, żeby tutaj kibicować przeciwniczce. Natomiast Magda myślę, że potrafi sobie radzić, ona jeśli chodzi o mental jest naprawdę mocna. Widać, że robi, pomimo tego, że te kroki nie są jakieś bardzo duże, to robi ciągle mały kroczek do przodu z sezonu na sezon, zadomowiła się w pierwszej setce, dokładnie tak, także myślę, że Magda tutaj, ja bym typował, że mimo wszystko Magda przejdzie do drugiej rundy.
Tak. I ten ranking też jest, tak. I za to oczywiście trzymamy kciuki. Co nas jeszcze może interesować? Aryna Sabalenka zagra przeciwko kwalifikantce również w pierwszej rundzie.
Tak, już słyszałem głosy, że jak zawsze Sabalenka ma łatwe losowanie, a Iga jak zawsze ma ciężkie losowanie, więc to jakieś doszukiwanie się teorii spiskowych, myślę, że nie ma czego.
Ach. Na końcu liczy się, jak chce się wygrać, i tu się z tym zgodzę, pamiętam, trener mi tak zawsze mówił, tata mi tak zawsze mówił, jak chce się wygrać turniej, to naprawdę nie ma znaczenia, z kim się gra po kolei.
Dokładnie.
No to
Więc myślę, że Sabalenka oczywiście tutaj te nazwiska, które są naprzeciwko niej w drabince, przede wszystkim w tej jej ćwiartce, nie są jakieś porażające.
tak, tak,
Natomiast myślę, że tutaj to jest turniej wielkoszlemowy, każdy chce wygrać z faworytem, nawet słabszy przeciwnik na papierze, dlatego po prostu trzeba patrzeć, w jakiej formie będzie Sabalenka.
tak,
Pamiętajmy, że to jest zawodniczka, która mocno, bardzo mocno bazuje na ofensywie, a jeśli nie będzie miała swojego dnia, to jest też w stanie przegrać dosłownie z każdym, nawet jeśli nagle jej odpadnie serwis, przestanie trafiać serwis jeden za drugim i zaczną się podwójne błędy.
synie, tak,
Zacznie się też wtedy może panika jakaś, natomiast tutaj oczywiście ja jestem za tym, żeby Arina grała jak najdłużej, to jest dobre dla turnieju, to jest dobre dlatego, żeby w końcu ta czołówka kobieca też pokazała, że potwierdza tą swoją pozycję w rankingu i żeby te najlepsze dochodziły co najmniej do ćwierćfinałów, półfinałów, żeby po prostu te największe nazwiska dalej były w grze.
Tak, a też myślę, że Iga będąc i chcąc nadal być, dopóki będzie grała, to na pewno będzie chciała być numerem 1, bo to jest taka trochę też mentalność, jak chociażby u Nowaka Djokovica, że nic innego poza zwycięstwami ją nie interesuje i myślę też, że właśnie będąc i chcąc być numerem 1 na świecie, to dla niej nie ma aż takiego znaczenia, z kim gra w pierwszej, w ćwierćfinale, półfinale czy finale, po prostu chce być numerem 1.
Tak, wracając do tego numeru 1, to Iga tutaj ma dobrą sytuację, paradoksalnie przez to, że przegrała w zeszłym roku w czwartej rundzie, od czwartej rundy wszystko będzie na plus, co ugra, natomiast Sabalenka nie może sobie dopisać żadnego punktu, nawet jeśli zwycięży w tym turnieju, to po prostu jej wyjdzie na zero, natomiast wszystko co gorzej będzie na minus, także tutaj to liczenie punktów nie jest łatwe, natomiast dla Polki to jest na pewno dobra sytuacja w kontekście rankingu.
Tak. Na zero wyjdzie. Presja jest na niej. Dokładnie. No dobrze, to chyba do męskiego cyklu trzeba przejść i oczywiście od Huberta Hurkacza zaczniemy. Jedyny Polak, który wystąpi w drabince głównej turnieju singlowego. Zagra również z kwalifikantem. Jakie są Twoje przewidywania, patrząc na to, jak Hubert zagrał w United Cup, na to, że grał naprawdę dobrze z Aleksandrem Zwieriewem, natomiast nie wykorzystał tych piłek meczowych i patrząc też na to, jak Hubert zazwyczaj się spisuje w turniejach wielkoszlemowych, czyli różnie z tym bywa.
Dokładnie, więc tutaj to patrzenie na te nazwiska nie jest do końca, oczywiście wciąż nie wiemy, z kim zagra, ponieważ będzie lub kwalifikant, lub lucky loser, także jeszcze nie wiemy, kto stanie po drugiej stronie siatki na korcie z Hubertem, natomiast to będzie mecz, w którym Hubert na pewno będzie faworytem, zdecydowanym faworytem i z tą rolą musi się po prostu oswajać już od dzisiaj, że ten mecz, który rozegra prawdopodobnie w poniedziałek lub we wtorek, to będzie mecz, w którym będzie dużym faworytem. Musi to potwierdzić na korcie. Mam nadzieję, że zobaczymy z jego strony ofensywną grę, dobry serwis, o tym jestem spokojny. Dobrą grę również na returnie, stwarzanie sobie dużych szans do tego, żeby przełamywać przeciwnika, także tego na pewno warto oczekiwać od Hubiego w pierwszej rundzie. Widziałem też, że tam czyha też Denis Szapowalow w drugiej rundzie, także zobaczymy Denis też po przerwie, także na pewno nie jest w swojej najwyższej dyspozycji, natomiast potrafił grać bardzo długie i męczące pojedynki z Hubertem, także to nigdy nie jest łatwy przeciwnik dla Huberta, także mimo wszystko koncentrujmy się na tej pierwszej rundzie.
Tak, w drugiej rundzie. Mhm. Meczach.
Oczywiście w czwartej rundzie, jeśli chodzi o Huberta, to mamy też Runę, Holgera Rune, który może być jego potencjalnym przeciwnikiem, natomiast w ćwiartce jest Daniil Miedwiediew, także zawodnik, który oczywiście ja nie chcę tak daleko wybiegać, tak jak mówiłem, bo to nie ma sensu, natomiast jeśli już tak chcemy się trochę bawić, te potencjalne mecze, to na pewno z tych wyżej rozstawionych, czy to miałby być Miedwiediew, to jest to taki matchup dla Hubiego najlepszy z tej pierwszej czwórki, ponieważ i
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Tak.
Miedwiediew nie lubi prowadzić gry i Hubi też lubi grać z kontry, więc to są takie mecze, które często Hubert potrafił wygrywać z Daniłem na Wimbledonie na przykład, także to na pewno nie jest najgorsze losowanie, ale Hubert musi sobie dać przede wszystkim szansę, żeby dojść do tych meczów z najlepszymi. Także za to trzymamy kciuki, żeby był ten drugi tydzień Wielkiego Szlema w Australii dla Huberta.
No to jeszcze zanim o tych najciekawszych meczach, o których teraz chciałam powiedzieć, czyli najciekawiej zapowiadających się meczach pierwszej rundy u panów, no to o obrońcy tytułu słów kilka. Nowak Djokovic również z kwalifikantem. No i szczerze powiem, ja tutaj, no jest okej, jest Ben Shelton w tej ćwiartce Nowaka Djokovica, tak, Stefanos Tsitsipas ewentualnie, Lorenzo Musetti, Taylor Fritz.
W czwartej rundzie.
Szczerze, ja nie widzę tutaj tenisisty, który mógłby w jakiś sposób Nowakowi w tej ćwiartce zagrozić.
No nie widać tutaj. Na pewno Ben Shelton to jest taki zawodnik, który jest zdolny do wielkich rzeczy. Pamiętajmy, że to jest półfinalista z zeszłego roku.
Ale czy do zwycięstwa? Szczerze powiem, ja szczerze wątpię.
Raczej nie, natomiast pamiętajmy, że to jest początek sezonu, oczywiście ulubiony wielki szlem Nowaka Djokovica, więc Australia.
<laughs> Nowaka 10 razy wygrał.
Także tutaj na pewno jest zdecydowanym faworytem, natomiast jeśli ktoś by miał tutaj zagrozić trochę w tej ćwiartce, trochę pomęczyć Nowaka, to myślę, że dobrze serwujący Ben Shelton na pewno nie będzie łatwym przeciwnikiem, ale mimo wszystko Nowak tutaj myślę, że no nie chcę tutaj mu lekceważyć Tsitsipasa, który był finalistą w zeszłym roku, natomiast niewiele wskazuje, jego forma nie wskazuje na to, że miałby akurat teraz wygrać z Nowakiem Djokovicem w Australii.
Dokładnie. No dobrze, to teraz to, do czego się tak wyrywałam tutaj przez ostatnie 5 minut, czyli najciekawiej zapowiadające się mecze pierwszej rundy. Dominic Thiem, Felix Auger-Aliassime. To jest tak, Auger-Aliassime trochę w ostatnim czasie gra poniżej swoich, może nie umiejętności, ale możliwości na pewno, bo jest to tenisista, który gdzieś tam miał na stałe zadomowić się w nawet najlepszej piątce, a ta forma jest bardzo taka też sinusoidalna.
Tak samo jak Dominic Thiem, który jest daleko od swojej najlepszej dyspozycji po operacji nadgarstka.
Tak.
Dobrze wiemy, to jest zawodnik, który trenował w sposób no, naprawdę katorżniczy pod okiem austriackiego trenera Bresnika, który jest naprawdę fanem pracy <laughs> bardzo, bardzo mocnej, bardzo dużej liczby godzin spędzonych na korcie, także tutaj no wiadomo, Dominic Thiem znakomicie operował zawsze topspinem po operacji nadgarstka, który przy topspinie ma bardzo dużą rolę, odgrywa, to wygląda to dużo gorzej, jeśli chodzi o Dominika, dlatego myślę, że to nie jest, to jest, jeśli chodzi o nazwiska, to jest bardzo ciekawy mecz, natomiast jeśli chodzi o tak typowo poziom, formę, to na pewno nie jest to najciekawszy mecz tej pierwszej rundy, natomiast myślę, że Auger-Aliassime mimo wszystko awansuje do drugiej rundy.
Mhm. Formę, tak. No to dla mnie chyba tutaj najciekawiej zapowiadającą się pierwszą rundą jest mecz Stefanosa Tsitsipasa versus Matteo Berrettini.
No i pytanie, Pytanie, co z Matteo Berrettinim, w jakiej formie wróci po kontuzji, bo to też jest nie wiadomo.
Stefanos Versus Matteo Berrettini.
Oczywiście, jeśli to by była bardzo dobra dyspozycja, jeśli to byłaby najlepsza wersja Matteo Berrettiniego kontra ta wersja, którą mamy teraz Tsitsipasa, nie najlepsza, to bym powiedział, że nawet Berrettini jest faworytem tego meczu, natomiast Berrettini jest niewiadomą, dlatego na pewno bardzo ciekawy mecz, bardzo nieprzyjemny dla Tsitsipasa, bo też zmaga się z tą presją obrony punktów za finał z zeszłego roku, także to na pewno nie będzie dla niego łatwe, więc tutaj na pewno w głowie będzie to miał Grek, więc Berrettini na pewno nie będzie łatwym przeciwnikiem, ale wciąż nie wiem, jaka będzie jego dyspozycja.
Tak. Ty to już wiesz, bo ostatnio mówiłam tobie, jak oglądaliśmy, to jeszcze się z Wami podzielę. Mam ostatnio bardzo małą przyjemność oglądania Stefanosa Tsitsipasa na korcie, bo mam wrażenie, że on jest wiecznie niezadowolony, wiecznie coś mu nie pasuje, wiecznie jest jakby pokrzywdzony, przynajmniej takie wrażenie na mnie <laughs> robi. Ja odnoszę takie wrażenie przynajmniej oglądając go.
No wiadomo, zakochał się związek z Paulą Badosą wygląda na to, że na ten moment dużo bardziej cieszy go spędzanie czasu poza kortem niż na korcie, ale oczywiście no, tenisista też człowiek, tak, dużo tych pozasportowych, czy to z tatą też problemów, także choć chyba wygląda, że wszystko, jeśli chodzi tutaj, poukładały się ich relacje, także trzymamy kciuki za dobrego Tsitsipasa, bo to jest wartość dodana do turnieju.
Tak. Niż na korcie, tak. Nie, oczywiście jego wybór i tak dalej, tak, naturalnie. Ja tylko mówię po prostu o swoich odczuciach. Tak. Tak. Poukładało. No dobrze, ja myślę, że nie ma co tu więcej wróżyć z fusów. Będziemy na pewno na bieżąco mecze podsumowywać, a już na pewno mecze Polaków będziemy tutaj regularnie obserwować, mówić Wam o tym i swoje analizy tutaj robić. Chcesz coś jeszcze, Michał, od siebie dodać? Jeszcze coś nam tutaj zostało?
Jedyną radę, jaką mam dla Was, to tutaj zaparzenie sobie dobrej kawy podczas nocnych zmian, jeśli chodzi o oglądanie tenisa w Australii, to nigdy nie jest łatwe, natomiast dla miłośników tenisa oczywiście to nie będzie problem, żeby spędzić te noce.
Tak.
Ma to swój klimat, albo wstawanie rano i oglądanie tego pierwszego turnieju wielkoszlemowego.
Ma to. Ja uwielbiam. Ja tak. Tak.
Dla mnie to też zawsze jak byłem młodszy, to lubiłem oglądać, bo to czy to nowe jakieś kontrakty reklamowe zawodników, zmieniali stroje, zawsze nowe kolekcje, czy to rakiet właśnie, czy też ubrań, także dla tych takich, dla osób, które też zwracają uwagę na detale, to jest szczególny wielki szlem właśnie pod tym względem.
Tak. Tak. Tak.
Także pod tym względem na pewno życzę wszystkim kibicom powodzenia, żeby potrafili tutaj zarządzić snem podczas tych 2 tygodni, żeby to też nie oddziaływało za bardzo na waszą pracę, na wasze obowiązki. I trzymajmy kciuki za Polaków, trzymajmy kciuki za jak najlepsze występy wszystkich Polek i Polaków w tym turnieju. Także Do zobaczenia w kolejnym odcinku, prawdopodobnie po pierwszym meczu Igi Świątek.
Tak, i też pamiętajcie, że to są tylko tak naprawdę 2 tygodnie. <laughs> Także można kilka nocek zarwać, a też wiadomo, że chociażby Iga nie będzie grała codziennie, natomiast wiadomo, mamy czwórkę Polaków, więc mam nadzieję, że chociaż jak to będzie tak, że jedną noc wszyscy czworo będą grali, później będzie noc przerwy, ale zobaczymy.
Dokładnie.
Mówię, to są tak naprawdę tylko 2 tygodnie w skali całego roku, także można tych nocek trochę zarwać.
Dokładnie. Także pamiętajcie o subskrybowaniu kanału, jeśli Wam się podobało, zalajkujcie nasz filmik, dajcie znać, czy podobało się Wam nasze nowe studio i do zobaczenia w następnym odcinku.
Tak. Do zobaczenia.